Siemano, z tej strony kanał Zawisza Czarny. Dzisiaj Roblox Tycoon House. Siemano, widzowie. A więc mamy Tycoon z chaty. Budowanie domu. Dobra. To sobie budujemy. Na chillku, widzowie, nie? Pyk. Mamy dużo kasy. Czy mamy tej kasy? Widzę. O kurde. Kasa się jednak skończyła. Widzowie, przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, bo was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga i zachęca mnie do tworzenia takich o treści dla was, żebyście mogli sobie to pooglądać, nie wiem. Więc bardzo was proszę o zostawienie tych łapek w górę. 100 łapek w górę i kolejny film, widzowie. Przypominam, was to nic nie kosztuje, a mi tylko pomaga. I zachęca mnie do tworzenia po prostu takich treści. Więc z góry dziękuję wam, widzowie. Dziękuję po prostu za te subskrypcje, za 126 subskrypcji. Jestem wdzięczny za każdą subskrypcję, za każdego nowego subskrybenta. Po prostu wam dziękuję, widzowie, że jesteście, chcecie to oglądać. Bardzo wam za to dziękuję. Ostatnio mamy fajne wyświetlenia pod filmami. Ponad 100 pod ostatnim filmem z Brawl Stars. Jest git. Dobra. Dobra, git. Weźmiemy światło. Pyk. No i lecimy po kaskę. Myślę, że już miejsce parkingowe można kupować. A jeszcze nie. Dobra, widzowie. Poczekamy, żeby kupić miejsce parkingowe. I ten. No. Zostawcie łapkę w górę. Ale nie mam tak serio, widzowie. Napiszcie w komentarzach, jak wam minął dzień. Na przykład minął mi dobrze. Napiszcie po prostu, jak wam minął dzionek. Okej. Auto jest za 5000, git. Jeśli chcecie, żebym nagrał jakąś konkretną grę w Robloxie, to napiszcie komentarz, nazwę gry, a ja ją przetestuję i ocenię. Na pewno nie pominę żadnego komentarza, bo po prostu jest to dla mnie ważne, że jesteście po prostu zaangażowani w takie serie. Więc bardzo wam dziękuję. I teraz budujemy domek, no co, widzowie.
Pewnie podzielę to, jeśli on... Bo kurde, możliwe, że on znika, ten domek. Gdybym podzielił to na odcinki, bo jeden odcinek zajmie mi bardzo, bardzo długo. Dobra, lecimy tu. Pyk, pyk. Zobaczymy, jaki będzie ten domek. O kurde, ale drogie to już jest. Jezus, co tam jest ogrodzenie? Jezus Maria. Daleko to ogrodzenie. No i tu żywopłoty będą. O Jezus Maria, na chuja komu te żywopłoty. Więc pamiętajcie, widzowie, wiem, mówię to po raz setny, ale naprawdę mi to tylko pomaga. Zachęca mnie do tworzenia jakichkolwiek materiałów dla was. Po prostu, no, te subskrypcje, te łapki w górę, te wyświetlenia tylko mnie napędzają do nagrywania coraz to lepszych filmów. Bo widzowie, ja wiem, tworzę teraz jakieś gówno, pewnie powiecie, ale ja się staram nagrywać coraz lepsze rzeczy dla was. Bo wiem, to jest nuda, jak ja tak chodzę, gadam i gadam od rzeczy. Ale no kurde, widzowie, ja się staram z każdym filmem. I mam nadzieję, że da się to zauważyć. Bo nie chcę być jakiś, wiecie, taki, że nagrałem byle gówno. Ale wiem, pewnie większość uważa, Jezus, jakie on gówno nagrywa. Po prostu ja się staram dla was, chcę robić coś lepiej. A widzowie, jeszcze chciałbym dodać jedną rzecz. Jeśli macie problemy z matematyką, tak jak ja, to zachęcam was. Nie mówię, że macie to robić, ale na przykład mi trochę to bardziej wyjaśniło. To jest strona matematykagryzie.pl. Mi to bardzo pomogło, szczerze mówiąc. Bardziej zrozumiałem materiał z szóstej klasy. Więc po prostu, jeśli macie problemy, poproście rodziców, żeby może chociaż na miesiąc wam kupili tak testowo, bo to będzie na miesiąc to jest 80 zł. A wiecie, lepiej to przemyśleć, bo godzinne korepetycje kosztują chyba, nie wiem, ja tam płaciłem 70, 60 zł za godzinę, a tu mam 80 zł za miesiąc. I mi to trochę bardziej rozjaśniło umysł niż po prostu korepetytor, więc widzowie, trochę różnica jest. Więc ja tylko tak polecam. Nie mówię, że trzeba, nie trzeba, tylko po prostu polecam, bo mi trochę bardziej to wyjaśniło wszystko w matmie. Szczerze mówiąc, a jutro piszę sprawdzian.
I zobaczę, na ile mi to pomoże. Bo jeśli na dłużej, po prostu jak mi to pomoże, to po prostu wam o tym powiem, że to okej, pomaga. Więc przypominam, to jest matematykagryzie.pl. Sprawdźcie sobie. Nie musicie, może tam są gdzieś jakieś reklamy tego. Ale osobiście według mnie spoko. Spoko stronka, widzowie, wiecie? To jest coś na zasadzie Duolingo. Tylko że Duolingo jest za darmo. A i widzowie, ja bardzo was... Kurde, ja nie jestem taki, że chcę przepraszać, bo wiem, dopiero zaczynam, ale przepraszam was, widzowie, za taki słaby montaż, bo wiem, pewnie niektórzy nie lubią mojego montażu. Widzowie, ja dopiero zaczynam na YouTubie i mój montaż wygląda tragicznie, jako że tam, nie wiem, z jakich tam WLO, WLO. I to może być trochę tragiczne. Więc usiądźmy sobie, widzowie. I dziękuję w ogóle za to, że mnie oglądacie. Bo jakoś mi to pomaga. Mogę po prostu pogadać, wrzucić wszystko z siebie. Jest to łatwiej tak, tak. No. Dobra, mniejsza z tym. To jest po części mój dom. I to chyba by było na tyle, bo nie chcę robić dłuższego materiału, więc to by było na tyle. I siemano.